Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę, jak zrobić puszysty biszkopt. Do zrobienia puszystego biszkoptu potrzebujemy 80 g mąki pszennej, 80 g mąki ziemniaczanej, 150 g cukru, 4 żółtka, 4 białka i 2 łyżki wody. Pierwszym krokiem jest wymieszanie mąki pszennej z mąką ziemniaczaną.
Następnie ubijamy białka. Gdy białka już się trochę ubiły, stopniowo dodajemy cukier. Gdy mamy już wymieszane białka z cukrem, zmniejszamy obroty miksera i dodajemy po jednym żółtku. Na sam koniec dodajemy 2 łyżki wody.
Kolejnym krokiem jest po trochu przesiewanie mąki do masy. I dokładne, delikatne jej mieszanie. Gdy mamy już wymieszaną masę z mąką, wylewamy ją na blachę.
Blachę wkładamy do piekarnika na grzanie góra-dół 180 stopni, 30 minut. Gotowy biszkopt wyciągamy z piekarnika i zostawiamy do ostudzenia.